Cześć! Przed nami kolejna porcja najważniejszych informacji związanych ze sztuczną inteligencją i tym, jak wpływa na nasz biznes. Postaram się nie tylko wskazać Wam te informacje, ale też dać szerszy kontekst, dlaczego to ma znaczenie, dlaczego to ma znaczenie dla naszego, Twojego biznesu. Zaczynamy od informacji numer sześć i skończymy na jeden, czyli będziemy iść od sześciu do jednego i zaczynamy od informacji na temat Duolingo. Duolingo to największy serwis poświęcony nauce języków obcych. Duolingo ma ciekawą historię, ponieważ zaczęło od tego, że początkowo w świecie, kiedy rozwijał się Uber, Airbnb i ludzie wierzyli w shared economy, że to naprawdę nie chodzi o interesy wielkich korporacji i warto budować coś wspólnymi siłami. W ogóle jak Duolingo zaczynało w dwa tysiące dziewiątym roku, to ludzie naprawdę wierzyli, że na przykład, nie wiem, Facebook to jest taka fajna firma, która będziemy się dzielić informacjami i wszyscy będziemy mieć więcej dobrych przyjaciół. No więc tylko przypomnę, że Duolingo zaczynało właśnie w ten sposób, że ludzie będą rozwiązywać tłumacz-, będą pisać tłumaczenia, algorytm będzie wybierał, które tłumaczenia ludzie wybierali najczęściej, w ten sposób oni będą uczyć się języków, a firmy, które miałyby zapłacić za, zapłacić za tłumaczenia, kupią te nie tak dobre tłumaczenia jak profesjonalni tłumacze, ale na tamte czasy dużo lepsze tłumaczenia niż by zrobiła maszyna. Przypomnę, Duolingo było takim prekursorem pracy społecznościowej w czasach Ubera, Airbnb czy Facebooka. Potem oczywiście firma kilkukrotnie pivotowała, realizowała wiele rund. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest to firma notowana na giełdzie, ale coś, co jest ważne z perspektywy Duolingo, jest to firma, która jako pierwsza wyraźnie mówiła, że idzie mobile first. E, około dekadę temu oni totalnie skupili się na aplikacji mobilnej, a aplikacja desktopowa była wyłącznie dodatkiem. Druga rzecz, na której wybitnie się skupili, to grywalizacja, streaki. Przypominam jeszcze dla tych osób, które nie kojarzą, był kiedyś taki portal Snapchat, który bardzo upowszechnił streaki. Jak się z kimś rozmawiało codziennie, to się zdobywało różne płomienie, nagrody. No i to z tego mechanizmu korzysta Duolingo. E, Ja sam mam, nie wiem, czterysta dni streaka w tej chwili, bo któregoś poprzedniego na pięćset dni straciłem, jak byłem siedem dni poza zasięgiem internetu. I teraz animacja smutnej sowy. Swoją drogą, dlaczego mówię o Duolingo w kontekście A I? Otóż Duolingo, tak jak około dziesięć lat temu ogłaszało i bardzo mocno kładło nacisk, że jest mobile first, to w tej chwili Duolingo powiedziało, że jest A I first. A to znaczy, że wypowiada stopniowo umowy swoim, e, pracownikom kontraktowym, czyli oczywiście zostawia swoich pracowników etatowych, ale kontraktowych będzie w pierwszej kolejności zastępować sztuczną inteligencją. Więc jak to bywa na takich ruchach społecznościowych, ludzie oczywiście mówili, że to już koniec sowy, że już nie będą się uczyć z Duolingo.
i że już naprawdę świat zwariował od tego A I. A w tym samym czasie, co możecie sprawdzić po wykresach giełdowych, inwestorzy na Wall Street dokupywali, dokupywali i dokupywali. Jak sprawdzałem na ten moment, kurs wzrósł o prawie trzydzieści procent. I dlaczego tak się stało? No bo oczywiście mniej ludzi, mniejsze koszty, a wydaje się, że akurat w krótkich formach, w których korzysta Duolingo do nauki, przypomnę, że Duolingo jest takim programem, który ma cię nauczyć raczej podstaw języka obcego, czyli do poziomu B jeden. Jest to faktycznie świetna forma. Ja sam praktycznie co dzień rozmawiam z A I awatarem Lili, ucząc się, e, e, hiszpańskiego i, e, faktycznie A I analizuje moje zdania, wskazuje błędy i robi to w tej chwili bardzo skutecznie. A przypomnę, że w tej chwili robi to najgorzej, jak będzie robić kiedykolwiek w historii. Będzie już tylko lepiej. Stąd, e, zachwyt inwestorów i ja myślę, że akurat te krótkie formy, w przeciwieństwie do długich form, długich nagranych awatarem wykładów czy szkoleń, akurat te krótkie formy to jest doskonałe rozwiązanie. Sam zresztą jako osoba, która swego czasu konkurowała z Duolingo, moja pierwsza firma to był ich konkurent, firma Learny, sprzedana już blisko piętnaście lat temu. Zresztą w owym czasie w wielu, w wielu krajach byliśmy numerem jeden, jeżeli chodzi o aplikacje nie tylko przed Duolingo, aplikacje językowe, ale także w całej kategorii edukacja. Więc jest to mi bardzo bliski temat i dlatego to było na miejscu szóstym. A teraz przechodzimy do miejsca piątego, a mianowicie będziemy rozmawiać o tym, że ChatGPT jest na piątym miejscu, jeśli chodzi o najpopularniejsze strony internetowe na świecie. Wyobrażalibyście sobie to? ChatGPT wystartował trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli dwa i pół roku temu. Jak w dwa i pół roku stać się najpopularniejszą stroną internetową? Rozwiązanie tego problemu są dwa. Pierwsze, musicie naprawdę oferować wybitną jakość dla swoich klientów. Tą wybitną jakością jest to, że dzisiaj ChatGPT stopniowo zastępuje ludziom Google'a. ChatGPT stopniowo zastępuje ludziom podstawowe analizy, które robili. ChatGPT zastęp, wspomaga różne procesy pisania maili, analizy obrazów i coraz bardziej wchodzi w nasze życie. I widać, że jest totalnym liderem w tym zakresie. Żadne copiloty, Gemini od Google'a, Claude'y, Anthropiki, już nie mówiąc o Groku, nie mają szans z czatem. Po prostu jest to lider rynkowy i widać to po ruchu internetowym, który generuje. I widać, że ten ruch będzie prawdopodobnie jeszcze narastał. Czy kiedykolwiek ChatGPT zagrozi Google'owi, który dzisiaj jednak stanowi jedną trzecią ruchu wyszukiwarkowego, tak, w internecie? Przekonamy się pewnie za kilka lat, ale widać też, że jest trochę problemów, a tym problemem jest monetyzacja. I tutaj przechodzimy do drugiego fundamentalnego problemu, w jaki sposób sprawić, aby ludzie korzystali z swojej strony internetowej poza dużą wartością. Trzeba im oferować to bezpłatnie. I tu jest taka kwestia, że dzisiaj OpenAI dopłaca miliardy rocznie, małe kilka miliardów rocznie, żeby większość ich użytkowników, zdecydowana większość, korzystała z tego narzędzia bezpłatnie, czyli przyzwyczajają użytkowników do korzystania ze sztucznej inteligencji właśnie na ich platformie, w ich ekosystemie. Tak jak Uber przyzwyczajał do przewozów taksówkowych czy parataksówkowych, tak jak Airbnb przyzwyczajała do usług parahotelowych, tak teraz ChatGPT przyzwyczaja do korzystania ze sztucznej inteligencji. I do tego potrzeba ogromnego kapitału i to się dzieje. W tej chwili trwają negocjacje OpenAI z Microsoftem na temat tego, jak ten układ stworzyć i zaczynają się pojawiać różne pomysły, jak to monetyzować. Jednym z nich jest wprowadzenie takiego sklepu, bo wiecie, Google nam rekomenduje pewne produkty w wyszukiwarce i wyobraźcie sobie, że częściej rekomenduje te produkty, za które ich sprzedawcy płacą. I nie jest bardzo trudno sobie wyobrazić, że kiedyś ChatGPT będzie nam sugerował dokładnie te produkty, za których ich sprzedawcy zapłacą. Także na piątym miejscu była informacja o tym, że ChatGPT w maju dwa tysiące dwudziestego piątego jest piątym najpopularniejszym serwisem internetowym. I to właśnie nie może umknąć Chińczykom. I to będzie nasz temat numer cztery. Czyli można powiedzieć takie zjawisko, które trwa już od trzech, blisko trzech miesięcy, które bardzo fascynuje ekonomistów, ludzi zajmujących się geopolityką, czyli wojna celna między Trumpem a e, wojna celna między Ameryką a Chinami przede wszystkim. No i można powiedzieć, że w zakresie technologii ta sytuacja jest bardzo złożona, dlatego że po pierwsze, co by chciał Trump? Trump by chciał, żeby Amerykanie mogli tanio kupować iPhony, ale jednocześnie, żeby te iPhony były produkowane w Stanach Zjednoczonych. Te dwa zjawiska są trudne do połączenia, bo według wyliczeń kilku ekspertów te iPhony musiałyby kosztować nie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, tylko trzy tysiące dolarów, no i spowodowałoby to gigantyczną inflację. Bo ci, którzy nie do końca rozumieją, tym, którzy nie do końca rozumieją, jak działają cła, chciałbym przypomnieć, że cła płaci się w danym kraju, ale tak naprawdę ta cena najczęściej jest przerzucona potem na danego klienta. To znaczy to nie sprawia problemu de facto Chińczyków w teorii, tylko sprawia tym klientom, którzy po prostu za produkt zapłacą więcej. I oczywiście na pewnym etapie przedsiębiorcy zastanawiają się, czy nie lepiej tego wyprodukować lokalnie. Temu w długim terminie, o tym w długim terminie myśli Trump. Ale już wracam, jakie ma to przełożenie do A I i do technologii. A ma takie, że przede wszystkim ta wojna trwa również w obszarze nowych technologii i A I. I tutaj Trump używa jeszcze większych dział, które już zaczął poprzedni prezydent, czyli prezydent Biden, czyli ta, to limitowanie chipów. Czyli już w tej chwili chipy na rynek chiński są zmodyfikowane, są w pewien sposób ograniczone. I dlaczego Ameryka gra w taką złożoną grę, że z jednej strony je limituje, modyfikuje, a z drugiej strony chce je wysyłać? A otóż dlatego, że Chińczycy, jeżeli nie będą mieli jakiegoś towaru, to z czasem swoje wyprodukują. Więc tutaj Amerykanie grają w taki bardzo złożoną grę, czyli z jednej strony chcą im dać trochę tych chipów, a z drugiej strony, żeby Chińczycy nie zaczęli ich produkować, a z drugiej strony zachować dla siebie takie perły, takie diamenty i być cały czas dwa kroki przed Chinami. Czyli Stany Zjednoczone muszą być przed Chinami. Ale mamy też kilka innych pochodnych tego, czyli jeżeli się zastanowimy głębiej, dlaczego, dlaczego w ogóle Stany Zjednoczone są liderem tego wyścigu w A I, no przede wszystkim mają wolność gospodarczą, która przyciąga talenty. Dodam, że bardzo często talenty z Chin. Po drugie, mają też ogromne przewagi ekonomiczne, ponieważ wszyscy korzystają z dolara, mogą się zadłużać właściwie pod korek. Ale dzieje się też parę innych rzeczy pobocznych. To znaczy iPhony, już w tej chwili Apple przenosi swoją produkcję do Indii i to wiemy już z wielu źródeł, że to się dzieje. Chce produkować Apple swoje produkty przynajmniej na rynek amerykański w Indiach. I również na przykład Microsoft zabronił korzystać z DeepSeeka swoim pracownikom. Także widać, że ta wojna na szczeblu gospodarczym trwa i z drugiej strony Chińczycy nie pozostają tutaj dłużni. Warto zwrócić uwagę na kolejne po DeepSeeku modele językowe chińskie. Takimi są Ernie cztery i pół Turbo, nawiązanie, że cztery i pół, akurat ChatGPT jest cztery i pół i Ernie cztery i pół, czy to jest przypadek? I Ernie X jeden Turbo. I nawiązania właśnie do numeracji czata nie są, nie są przypadkowe, bo tam mamy jakieś O jeden, tu mamy cztery i pół, więc widać, że Chińczycy nawet chcą do tego nawiązywać. A co to jest ta firma Baidu? Bo część z Was może to ko- kojarzyć, nie wiem, z jakimś systemem randkowym, który się tam pojawia, ale tak naprawdę Baidu to jest chiński ekosystem, powiedzmy porównywalny z Googlem. Mamy Baidu Maps, mamy, który przypomina tak naprawdę mapy Google'a. Mamy Baidu Baike, czyli to jest pisane B A I K E, czyli taka chińska Wikipedia, oczywiście cenzurowana. Baidu Tieba, czyli tak naprawdę taki portal społecznościowy. Nie można powiedzieć, że to jest odpowiednik Facebooka, to jest raczej takie wielkie forum. Baidu Knows, czyli taka Quora, gdzie można zadawać pytania, otrzymać odpowiedzi. Mamy Haokan Videos, czyli YouTube'a, mówiąc wprost, wprost. No i Baidu NetDisk, czyli tak naprawdę taki serwis chmurowy, który możemy porównać z A W S-em. Także trwa, trwa ta walka. Umieściłem to w tym tygodniu na trzecim miejscu, bo chciałem się już do tego Na czwartym miejscu, bo chciałem się już w dużej mierze do tego odnieść i co tydzień mamy właściwie jakieś nowe informacje. Na ten tydzień akurat była to informacja dotycząca ograniczenia sprzedaży chipów H dwadzieścia, czy też będą sprzedawane te zmodyfikowane od NVIDII, ale myślę, że warto rozumieć tutaj ten kontekst i jaki to będzie miało wpływ na nasz biznes. No i wreszcie kontekst Polski. Słuchajcie, mamy dobrą wiadomość dla Polski. Otóż pamiętacie, była taka mapa i właśnie informacja, że niestety te chipy NVIDII nie będą sprzedawane w takiej ilości, jakbyśmy chcieli, między innymi do Polski, jak i do Portugalii. Otóż dzisiaj, piętnastego maja, mamy, wchodzi w życie rozporządzenie, które dołącza nas do krajów rozwiniętych, do partnerów Stanów Zjednoczonych. Także tutaj duży sukces polskiej dyplomacji gospodarczej i mimo że było wiele narzekań jakichś różnych komentatorów, że Polska nie umie tego załatwić, no to okazało się, że jednak Polska potrafiła to załatwić, albo po prostu administracja amerykańska zaczęła rozumieć, że Polska jest partnerem, nie jest groźna, jeżeli chodzi o jakiś wywiad gospodarczy. Warto podkreślić, że Nvidia ogranicza swoją sprzedaż nie tylko do samych Chin, ale także do, do krajów, które są uważane za partnerów Chin, tak żeby nie zbudowali tego centrum obliczeniowego wystarczająco szybko. Także jeszcze raz, mamy już odblokowane chipy dla Polski, nic tylko kupować i stawiać centra obliczeniowe, bo dzisiaj naprawdę trwa wyścig, jeśli chodzi o budowanie centrów obliczeniowych. Budujemy ich w Polsce dużo, ale w moim przekonaniu powinniśmy je budować jeszcze szybciej, tak żeby na przykład, tak jak kluczowe lotniska europejskie, to jest tam Frankfurt i z nich idzie, czy Londyn i z nich idzie transport powiedzmy na cały świat, czy, czy kluczowe porty również jeszcze nie są w Polsce, no to również tak samo fajnie, żeby kluczowe data center na Europę znajdowały się w Warszawie, w Krakowie czy w Rudzie Śląskiej, tam gdzie akurat będzie najtańsza energia i najtańsza ziemia, bo to jest szalenie istotne, żeby takie centra powstawały. Miejsce, miejsce drugie to jest temat związany z czymś, co się nazywa Model Context Protocol. Co to jest ten Model Context Protocol? Wyjaśnię to może na przykładzie. Otóż jeśli chcemy zintegrować jakiś system wytworzony przez OpenAI, ChatGPT i Claude'a, to dotychczas nie było to łatwe. Albo chcielibyśmy się podłączyć do Jiry, żeby jakieś zadanie, które zadaliśmy naszemu współpracownikowi w Jirze, mogło być zadane i przeanalizowane przez jakiegoś agenta i coś się półautomatycznie zadziało. Takie integracje w, w obrębie internetu robione jest w dwóch y, najpopularniejszych systemach. Pewnie najbardziej znany jest Zapier.
a drugi najbardziej znany to Make, czyli takie systemy, które de facto pośredniczą w komunikacji między różnymi systemami. Czyli możemy dzięki nim podpiąć sobie, nie wiem, Calendly, gdzie ktoś umawia spotkania, i PayPala, żeby ktoś nam za te spotkanie zapłacił. I tą integrację możemy zrobić właśnie poprzez jakiś standard pośredniczący, właśnie czy Zapier, czy Make robią to na tyle dobrze, że są takim pośrednikiem, który rozdaje klucze. I tego w tej chwili w świecie dużych modeli językowych nie ma. I jest pomysł, żeby coś takiego się pojawiło i nawet ten pomysł się zrealizował. Nazywa się właśnie Model Context Protocol. Jest tam już podłączonych trochę ekosystemów. Najbardziej znany system do zarządzania zadaniami, czyli Jira, ich system do zarządzania wiedzą Confluence, z których ja osobiście na co dzień korzystam. Mamy Asanę, czyli system troszeczkę mniejszej skali, ale służący do dokładnie tego samego. PayPal do płatności, Stripe do płatności, Sentry do, i czy na przykład narzędzia inne dla deweloperów jak GitHub, czy Replit, czy Codeium. Oczywiście nie przypadkiem zaczynamy od narzędzi do deweloperów, bo oni będą pewnie pierwszymi, którzy będą to integrować, chociaż mówi się dużo o vibe codingu i wielu rzeczach, które tam można zrobić bez umiejętności kodowania, to nadal tym postępem, jeśli chodzi o tworzenie aplikacji, które wymagają pewnej wiedzy technicznej, są deweloperzy. Dzisiaj może oni będą się inaczej nazywać. No i wreszcie na miejscu pierwszym chciałbym trochę skomentować temat A I w medycynie, bo mamy kilka istotnych, istotnych tutaj małych przełomów, czyli pojawiają się cały czas kolejne finansowania dla, dla firm. Czyli choćby mamy firmę Crive z Japonii, która już w tej chwili łącznie zainkasowała pięćdziesiąt siedem milionów dolarów finansowania, bo znalazła korelację, wykorzystując sztuczną inteligencję, między tym, jakie składniki znajdują się w naszym moczu, czyli czymś, co można zbadać w warunkach domowych, a występowaniem kilku typów raka. Tak? Czyli jesteśmy w stanie wcześniej wykrywać te symptomy. Mamy firmę, w którą jestem zaangażowany, Coraz Zdrowiej, która ma dziesięć złotych, dziesięć milionów niestety polskich złotych, nie dolarów finansowania, która zajmuje się tworzeniem taką, takim A I skrybą jest, żeby lekarze mieli więcej czasu na, na, na czas z pacjentem, a mniej czasu na administrację. Dobra, tu chwila przerwy, muszę coś sprawdzić, ale na pewno to wytniesz. Obserwuję pacjentów w czasie rzeczywistym i wykrywa, czy jest kolejną, można powiedzieć, maszyną, chociaż nie podłączoną do człowieka, która obserwuje oddech, jakieś dźwięki, symptomy, które ma człowiek i może wcześniej zawiadomić personel medyczny, jeśli coś by się działo. I um, jest jeszcze startup, na który, nad którym też obecnie pracuję, czyli optymalizacja zarządzania salami medycznymi, salami zabiegowymi, ponieważ no, bardzo często w szpitalach są to trudno przewidywalne zjawiska, kiedy kto przyleci helikopterem ze złamaną nogą, bo był w Tatrach i spadł śnieg, ale również jest mnóstwo w szpitalach zabiegów planowanych i w tej chwili bardzo często zarządza tym, e, zarządza tym lekarz bądź menedżer medycyny, a być może można by tutaj tą, tę osobę wspomagać. Jest to globalny problem, nie tylko w Polsce. No i również staramy się za pomocą systemów sztucznej inteligencji, szczególnie uczenia ze wzmocnieniem, takie, taki problem rozwiązać. To było sześć najważniejszych informacji. Ja bym chciał podkreślić, że jeżeli chodzi o tą medycynę, no to trudno mówić właśnie o jakimś wydarzeniu tygodnia, poza tym, że dany startup dostał finansowanie, czy mamy jakiś drobny przełom w zakresie nauk medycznych, bo to będzie proces, który pewnie rozczaruje wielu specjalistów od A I aktualnych, którego efekt będziemy widzieć za pięć dziesięć lat realnie w szpitalach, a być może nawet piętnaście. To jest bardzo długi proces. Z tego powodu, że no, medycyna nie pozwoli na eksperymenty. Jeżeli w e-commerce dany algorytm sprawi, że przez chwilę nam spadnie ilość zakupów albo będą jakieś błędy, no to w przypadku A I dla medycyny nie możemy za bardzo sobie pozwolić na jakiego rodzaju, jakiegoś rodzaju błędy, przez to jest mnóstwo certyfikacji, dlatego mówię, że musimy się nastawiać bardzo często na efekty za pięć dziesięć lat. Więc to było sześć najważniejszych informacji dla A I w tym tygodniu i zapraszam za tydzień.